So this was the first stone circle that we measured the frequency
This one.
This one.
You can listen to stay here.
Cześć, to Chris Miekina w kamiennych kręgach. Właśnie zwiedzamy kamienne kręgi razem z Michaelem. No i tu jeden z pierwszych i też jeden z większych, bardziej spektakularnych, jakie zostały do naszych czasów. Robi wrażenie i w promieniu 300 km, w okręgu 300 km jest ich cała masa. No i przynajmniej część będziemy próbowali razem zwiedzić, zobaczyć. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Bardzo podekscytowany całą wyprawą. Mnóstwo, mnóstwo pracy, żeby spróbować przynajmniej nadgryźć tą tajemnicę. Sami widzicie, nie wiadomo skąd się takie struktury znalazły tutaj, kto je zbudował i o co w tym wszystkim chodzi. Michael mówił, że jest to jeden z pierwszych kręgów, w którym mierzono jego pole elektromagnetyczne. Jest bardzo wysokie. Mierzono jego wysokość w gigahercach, więc jest to coś znaczącego. Troszkę robi wrażenie, bo nie spodziewałem się czegoś takiego, że będę w stanie natrafić na mojej drodze, a tutaj taka budowla. I to najwyraźniej nieprzypadkowa, która przetrwała do naszych czasów i nie wiadomo ile czekała na to, żeby dotrwać do naszych czasów. Czy tylko 3000 lat? Czy może więcej? Może 100? <laughs> Kto wie? Może jeszcze później. Cały teren usiany kamieniami. Widać wyraźnie, że przez to wszystko szła olbrzymia fala, która mieszała ze sobą muł, kamienie, skały, być może ludzi, zwierzęta. Pod wielkim, wielkim ciśnieniem do tego dołączały się pioruny.
I tworzyły z tych wszystkich organicznych części, jakie połamane, porozrywane, zmieszały się z tym mułem, tworzyły skamieliny. Także nierzadko można natrafić tutaj na pozostałości po najrozmaitszych stworzeniach, często dużych kształtów. Tak więc jeżeli to były dinozaury, no to te kamienne kręgi zbudował ktoś super inteligentny bardzo dawno temu. Kiedy nie było mowy o człowieku, homo sapiens przynajmniej. A tutaj ktoś był, coś budował i coś tworzył. Także na dzisiaj tyle. W najbliższym czasie następne wiadomości. Pozdrowienia dla wszystkich. Niedługo powrót z powrotem do Polaraxy. Trzeba tu uważać, żeby nie wywinąć orła i nie skręcić nogi. No i następne obrazki, wizerunki kamiennych kręgów. Dzięki. Popatrzmy jeszcze razem wspólnie na to, co tu jest dookoła.